Siemanko, witam Was, z tej strony Shot i to jest pierwszy motovlog w nowiutkim sezonie. Zapraszam do oglądania. Tak więc dzisiaj pogadamy o tym, co się zmieniło w moto przez zimę. I jak sobie coś tam jeszcze przypomnę, to oczywiście powiem. Więc tak, może zacznijmy od przodu. Czy od góry? Od przodu zaczniemy. Z przodu, więc tak, tutaj z przodu niewiele się zmieniło, takich widocznych elementów. Głównie tutaj zostały poklejone plastiki, czacha trochę. Już nie lata to wszystko tak, jak latało wcześniej. Tutaj nie wiem, czy był wtedy, były na ostatnim motovlogu paseczki. To paski są z taśmy odblaskowej zrobione. Tutaj jak i z tyłu jeden paseczek jest na podświetleniu tablicy. No tu wszystko tutaj poklejone, to co trzeba było robić. Na zbiorniku też jest paseczek jeden. Jest też tankpad nowy, ponieważ tamten odłaził, już dzieciaki mi zaczęły odrywać na zlotach i praktycznie połowa nie trzymała. Kierunki widzieliście, lusterka tak samo. Tutaj jeszcze nietoperek został do pomalowania i łożysko główki ramy do wymienienia, ale to jakoś na dniach będę robił. Co tutaj dalej? Od góry zaczniemy teraz. Siedzenia. Siedzenia zostały obszyte, obydwa. No to jest taka ala skóra, ale lepsze to jest, ponieważ jak będzie padało, to nie namoknie tak jak skóra. Nie będę miał dupy mokrej, jak będę musiał jechać gdzieś. Tylko przetrę szmatką i gitara suchutko. Tutaj jeszcze, jak widzicie, moto jest brudne, no. Jeszcze nie byłem na myjni. Dzisiaj miałem podjechać, ale kolejka straszna była, więc uznałem, że to nie ma sensu. Więc tak, tutaj została pomalowana rączka ta tylna. Nie wiem, jak to się nazywa tak profesjonalnie. Taki kolorek, czekajcie, podgląd sobie włączę, o, żeby widzieć, czy wy widzicie. Tak to wygląda. W nocy to się świeci jak nie powiem co.
No i tutaj tyle. Się nic więcej takiego nie zmieniło. Poza tym oto tłumiczkiem. W tamtym sezonie już mówiłem, że... Nie, nie mówiłem. Bo to było na wakacje chyba był motovlog nagrywany. Dawno temu. No cóż. Nie miałem jakoś czasu, później moto się psuło i to tak wyszło. Zimno było. No co ja będę tam pierdzielił. Nie nagrałem i tyle. Tłumiczek został wymieniony w końcu. Przyspawany ten. Jeszcze zapomniałem o naklejce. Jak się ciepło zrobiło, to będę naklejał tutaj Akrapowika naklejkę. Za chwilę odpalę moto, zobaczycie jak to brzmi. Posłuchacie, znaczy się. No i tutaj chyba tyle. Tą naklejkę SJK ma też wywalę. Tak jeszcze parę rzeczy zostało do zrobienia właśnie. No, więc tutaj tyle. A tam jeszcze pierdoły jakieś głębiej zostały porobione, jak na przykład wymieniony cały przewód paliwowy, wszystkie części te, kranik, filtr paliwa. I chyba tyle. Jak mi coś się jeszcze przypomni, no to oczywiście dopowiem. Jeszcze robale jakieś mi obłażą. A jak? No, dobra. Więc co, odpalamy moto. Ogólnie teraz jest z DB Killerem tłumik. Jeszcze raz muszę kliknąć. Dobra. Z DB Killerem jest tłumiczek. Więc odpalę, zobaczycie jak to brzmi. Ciężarek odpada. A później wyjmę DB Killera i posłuchacie jak brzmi bez DB Killera. Tak więc odpalamy. Uwaga. Nie wiem, czy mikrofon w ogóle to wyłapie. Nie, czy odda tak ten dźwięk jak jest na żywo. No jeszcze problem z obrotami, muszę trochę się pobawić przy gaźniku, ustawić ładnie. Ale właśnie tak to brzmi. O, łańcuch trzeba naciągnąć będzie. O, i zgasł. Fail. <laughs> No, tak, jeszcze lampa mi lata, fajnie. Tego było trzeba. Drży, kurde. Kurczę. Kolejna rzecz do zrobienia. No ale tak to brzmi właśnie.
Dobra, gasimy. Wyciągnę DB Killer. Posłuchajcie, jak brzmi bez DB Killera.
2 hours later.
Dobra, odkręcamy. Nie wiem, czy mi się to uda jedną ręką zrobić. Się jednak brudzi trochę tutaj. Taki ładny był, a teraz się ciemny zrobił. Dobra, damy radę chyba jedną ręką. Ogólnie będzie jeszcze motovlog o docieraniu silnika. O zmianie oleju może w następnym sezonie, jakby to zmieniał olej. To miał być w tym, ale tak jakoś nie wyszło, bo moto było rozebrane całe. A, właśnie. No a teraz nie wyjdzie. Aj, wylazł. No, trochę osmolony. Zostało jeszcze wymienione w moto. Kurczę, jak to się nazywało? Sprzęgiełko rozrusznika. Sprzęgło rozrusznika. Ponieważ jak wiecie, bądź też nie wiecie, przez miesiąc prawie, że musiałem jeździć do Lublina na moto, bo autobusami mi się nie chciało tłuc. I musiałem palić na pych, ponieważ się rozwaliło sprzęgiełko i kręcił, ale nie odpalał. No ale jest zrobione. Na razie jest spokój. Dobra, odpalamy. No i już słychać na niskich obrotach, że jest już inaczej. No, drży trochę, ale to się wszystko ustawi. Jak mówiłem, kilka rzeczy jest jeszcze do zrobienia. Nie bójcie się, silnik jest nagrzany. No jeszcze lata. Zacisk hamulca tylnego. Nacisnę hamulec i będzie latać.
No, tak to wygląda. Tak to brzmi. Ale DB Killera zaraz wsadzę z powrotem, żeby mi dowodu nie zarąbali. No. Także to by było na tyle. Póki co. Ale pożegnam się z wami, jak będę jechał.
A few moments later.
Tak jeszcze a propos kamerki. Zobaczcie. Profesjonalne, kurcze, spawanie plastiku, ręce mi się trzęsą. Ale działa. <laughs> Się łamał pierdykany.
A few minutes later.
Od razu uprzedzam pytania. To jest lotnisko. Ten cały teren. Tak na zaś. Dobra. Będziemy lecieć.
Later.
Dobra. Lecimy. Może na myjnię teraz podjadę, kurde, nie będzie kolejki. Się zobaczy. No, piachu jest jeszcze pełno na drogach, musimy uważać. Jako motocykliści. Żeby na takim żwirku, ziemi, piachu nie wyrżnąć. No to łatwo, kurde, o glebę. Dobra, także tak jak ostatnio się pożegnamy w identycznym miejscu. No, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. No i jeszcze zachęcę Was do lajkowania, komentowania, subskrybowania, udostępniania ewentualnie. Jeżeli chcecie, jeżeli się Wam podobał filmik, to możecie tego lajka zostawić. Jeżeli nie, no to możecie zostawić łapkę w dół. Co tam jeszcze? Wbijajcie na Instagrama, na Facebooka. Linki macie w opisie wszystkie na dole. Także jeszcze możecie wbić na moją stronkę, na mojego takiego niby bloga shotmotovlog.pl. Link oczywiście też jest w opisie. No i cóż, to by było na tyle. Niedługo spodziewajcie się kolejnych motovlogów. Może coś ciekawego będę miał do powiedzenia. Także trzymajcie się. Uważajcie na siebie na drodze. Jeszcze kierowcy nie uważają aż tak na nas. Nie przyzwyczaili się. No ale co ja będę pierdzielił. Trzymajcie się. Cześć.
Just then.
No, pierwsza lewa.
Many tic tacs later.
Druga lewa, jej!
More moments later.
Lewej nie było niestety. Ale kiwnięcie głową wystarczyć powinno. Można powiedzieć, że trzecia lewa.